Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi parafianie i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacre Coeur. Nasz przeciwnik, odwieczny, największy wróg, szatan, inaczej diabeł, naprawdę istnieje i działa. On tylko stwarza takie pozory. Chciałby, żebyśmy w niego zwątpili, żebyśmy sądzili, że go nie ma. Stąd taki pocieszny wizerunek diabełka, jakiegoś futrzaka z rogami, z ogonem, z widłami, tak, żeby się można z tego było pośmiać i między bajki włożyć. Tymczasem nasz przeciwnik, szatan, to jest inteligencja wyższego rzędu. On był stworzony przez Pana Boga jako największy, pierwszy z aniołów. Luciferos, niosący światło. On miał nieść światło Bożej prawdy. On miał być prawą ręką wręcz Pana Boga, ale się zbuntował. I nie zapominajmy o tym, że to jest właśnie inteligencja, to jest duch, nie żaden futrzak, nie żadne zwierzątko futerkowe z rogami, tylko duch, jego nie widać, ale jest to inteligencja wyższego rzędu. Niewyobrażalnie mądry, przebiegły. Mówiąc obrazowo, gdybyśmy chcieli z nim rozegrać partię szachów, to wszystkie najtęższe mózgi ludzkie wszechczasów, gdyby zebrać razem i posadzić po jednej stronie, a jego po drugiej, to ta strona ludzka jeszcze by nie zdążyła pomyśleć nawet o ogarnięciu i postawieniu figur na szachownicy, a on już by 100 tysięcy razy ograł wszystkich. To jest tego typu inteligencja. I bez Bożej łaski, bez Pana Boga nie mamy z nim najmniejszych szans. I trzeba pamiętać o jednym, że diabeł jest ojcem kłamstwa. On jest mistrzem falsyfikacji, mistrzem manipulacji, na okrągło kłamie i manipuluje nami. Przynajmniej usiłuje to robić. Stąd też i zakłamuje rozmaite nazwy, na przykład nazwy epok. Najwspanialszy wiek w dziejach chrześcijańskiej Europy, cywilizacji łacińskiej, czy mówiąc innymi słowy, świata zachodu. Wiek XIII, najbardziej dynamiczny. Kiedy szczyt osiągnęła filozofia, myśl naukowa, kiedy rodziły się, powstawały dyscypliny szczegółowe w łonie filozofii, kiedy budowano najwspanialsze katedry. No po prostu szczyt rozwoju, największa dynamika, najwspanialszy wiek w dziejach świata jest wrzucany do wspólnego worka z takim seculum obscurum, z innymi wiekami i gdzieś tam kryje się pod mianem mroków średniowiecza. Najświatlejsza epoka. Najbardziej dynamiczna. To są mroki średniowiecza. Natomiast to, co przyszło później, co zrodziło herezję humanizmu, jest określane mianem odrodzenia. Odrodzenie. A jakie to odrodzenie właściwie? Wszystko, co w sztuce na przykład osiągnął renesans, to było na przedłużeniu średniowiecza. Natomiast to, co wniósł, właśnie co wniosł tak zwane odrodzenie, to zasługuje raczej na miano wyrodzenia. To było wyrodne. Detronizacja Pana Boga i ustawienie człowieka w samym centrum, czyli humanizm, od którego się wzięły potem i wielkie herezje, najrozmaitsze rewolucje. Od humanizmu prosta droga do komunizmu i nazizmu. Przez poszczególne etapy. Ale to jest odrodzenie. Następnie epoka, która niczego mądrego nie stworzyła, zwie się oświeceniem, a powinna się nazywać zaślepieniem, czy zaciemnieniem raczej bardziej. Bo tam niczego mądrego nie stworzono w zasadzie. Wszystko, co mądre powstało w poprzedniej epoce, w wieku XVII, w tak zwanym oświeceniu, to tylko było gadulstwo o potędze rozumu, o umyśle, ale właściwie nic mądrego nie powstawało, a w wielkiej encyklopedii francuskiej nie ma nawet hasła takiego pięknego esprit, czyli duch. Bo po co duch? Wystarczy materia. I tak szatan właśnie zakłamuje wszystko. Inny przykład. Reformacja. Jaka reformacja? To nie jest żadna reformacja, tylko rewolucja heretycka. Czas wielkich herezji. Lutra, Kalwina, Zwinglego. To nie jest żadna reformacja. Potem, po tych herezjach, w odpowiedzi na te herezje, nastąpiła reforma katolicka. A tę z kolei zwą kontrreformacją. Wszystko jest tutaj przekłamane. Miłością ludzie nazywają to, co jest jej zaprzeczeniem, co niszczy miłość.
Wolnością zwie się swawolę, która właśnie wolność ogranicza, która wpycha człowieka w zniewolenie. Niewolnictwo prawdziwe, uzależnienia, to się zwie wolnością, wolno mi. Wszystko jest w potocznej mowie zakłamane. I na naszych oczach też. Tym, co się dzieje wokół nas, też panuje wielkie zakłamanie. Ci, którzy depczą konstytucję, którzy działają niekonstytucyjnie, gwałcą konstytucję, wymachują konstytucją i krzyczą głośno konstytucja. Ci, którzy działają przeciw regułom demokratycznym. Nie jestem, zaznaczam, żadnym demokratą, przeciwnie. Nie lubię demokracji, nie chcę jej, jestem monarchistą, ale gwoli ścisłości. Ci, którzy występują przeciw demokracji, którzy chcą łamać demokrację, chcą uchodzić za obrońców demokracji. Wszystko tu jest wokół przekłamane. To też miejmy oczy szeroko otwarte. Pamiętajmy o tym, że nasz przeciwnik diabeł jest ojcem kłamstwa i nie dajmy się zwieść.